Witam, witam wszystkie znaki wodne. No i mamy 29, 30 maja mamy nów księżyca i to jest praktycznie w Bliźniętach, o ile sobie dobrze przypominam. Więc oglądajcie jeszcze astrologiczne kanały, abyście mogli wiedzieć, co dalej, jak się posuwać, jakie intencje, nowe intencje można pisać, bo to jest taki podwójny znak, czyli bliźnięta. Można robić to, co jest podwójne, czyli jeśli chodzi o związki, to trzeba się nad tym skupić, a jeżeli chcecie coś wymanifestować, visualization, czyli wizualizacja. Jednym słowem zaczynamy. Dziękuję Wam wszystkim za to, że ze mną jesteście, że mnie oglądacie, subskrybujecie. Jeżeli jeszcze mnie nie polubiliście, to proszę to zrobić z paluszkiem do góry. No i oczywiście zasubskrybować, przyciskając przy tym dzwonek, bo wówczas będziecie dostawać powiadomienia bezpośrednio do swojej skrzyneczki o moich nowych filmikach. A ci, którzy chcą mieć przeze mnie karty postawione prywatnie, to proszę do mnie po prostu napisać. Pod każdym moim wideo jest mój e-mail. A ja wówczas odpowiem w przeciągu paru dni. No więc zaczynamy, moi drodzy. Zobaczymy, co ten nów księżyca dla Was przyniesie. Nad czym macie się skupić? Przede wszystkim to są karty 3. Tak jakoś wyszło. Proszę w ten sposób, więc ją postawimy tak. Druga i trzecia dla skorpionów. To są oczywiście dla skorpionów. No, moi drodzy, nad czym macie się skupić? Na dwoje babka wróżyła, bo macie tutaj star, czyli gwiazdę. Praktycznie wychodzi na to, że tak naprawdę, moje drogie skorpiony, to nie wiecie. Macie dużą nadzieję, ale nie macie zielonego pojęcia, jak to się w ogóle potoczy, jak się to wszystko rozwinie. Drugą kartą jest Empress, czyli cesarzowa. No, <clears throat> możecie, to jest sytuacja obecna, czyli możecie się nosić z jakimś nowym projektem, więc wizualizować, pisać nowe intencje, a przede wszystkim gratitude, czyli wdzięczność. Wdzięczność za to, co macie, co posiadacie, a codziennie pisać zeszyt czy pamiętnik wdzięczności i wizualizować, moje drogie skorpiony. Jaki będzie tego wynik? No, baran, lew, strzelec do 45 roku życia, chociaż równie dobrze może działać taką energią, czyli może być starszy lub starsza, bo są to rozłożenia ogólnikowe, generalne, moi drodzy. Więc jeżeli nie macie partnera, to być może właśnie będzie baran, lew, strzelec, ale jakimś sposobem on się po prostu od was odwraca. Mimo tego, że jesteście, posiadacie wszystko. Wszystko, co każda kobieta powinna posiadać. Czyli możecie się też i dowiedzieć, że ktoś jest w ciąży z waszego bliskiego otoczenia lub nawet i wy. Ale wasz partner niestety odwraca się od tej sytuacji. Niemniej jednak to może być też jakieś romansidło. Proszę, bo tutaj mamy lovers, czyli kochankowie, czyli może się to przeobrazić w jakieś romansidło z bykiem, panną albo koziorożcem lub no, jeżeli ten wasz pan, z którym wiążecie jakiekolwiek nadzieje, się od was odwraca, baran, lew, strzelec lub ktoś, kto ma te znaki na swoim wykresie urodzeniowym, no to powiem wam, że będziecie mieć nowego partnera. Byk, panna albo koziorożec, ale to będzie pod koniec tego cyklu nowiu, ok?
Wyciągniemy motto na ten nów. Surrender, czyli poddaj się. Jeżeli szukasz partnera, miłości, wdzięczności, wyrozumiałości, <laughs> przepraszam, no to najwyraźniej znajdziesz u byka, panny albo koziorożca. Moje drogie skorpiony, czyli surrender, poddaj się. No i wyciągniemy kartę Oracle, czyli wyrocznie. Surrender, poddaj się. Takie jest wasze motto na nów księżyca, który jest 29-30 maja, co może się przesunąć na i clean up. Jeżeli musisz, to musisz coś wyczyścić. Wyczyścić swoje otoczenie, dać sobie spokój z baranem, lwem albo strzelcem, który prawdopodobnie albo która prawdopodobnie was mocno zraniła lub zranił. A pod spodem mamy no place jak home, czyli nie ma jak to w domu. I to jest numer 50, czyli piątka to zmiany, a 0 to wiadomo, że jest boska interwencja i aniołki zadbają o to. I numer 21. Być może właśnie 21 zaczęliście już oczyszczać swoje otoczenie. No, musicie jednym słowem oczyścić się z czegoś lub z kogoś, co dla was po prostu nie pracowało i pracować nie będzie. Także to by było tyle. Zobaczymy, co dalej. Czyli raczki teraz. Raczki. No, zobaczymy raczki. Raczki na nów księżyca, 29-30 maja. I zobaczymy, co będzie dla raczków. No, ładnie. No, wielka miłość, moje drogie raczki.
Wielka miłość, nad czym macie się skupić? Nad miłością, którą wy pałacie do innych. Mało tego, jesteście strzeżeni przez siły wyższe. Dla tych, którzy nie są w związku, no to szykuje się coś pięknego i nowego. Pięknego i nowego. Wielka miłość, moi drodzy. W każdym bądź razie to jest niesamowite uczucie, bo miłość przerasta, czyli miłość nawet może przenosić góry. Justice, jeżeli mieliście jakiekolwiek problemy finansowe, moje drogie raczki, czy też legalne, to sprawiedliwość jest po waszej stronie, moje drogie raczki. No, jaki będzie tego wynik? Kochani, rycerz kielichów, czyli goni ktoś do was z tą wielką miłością. Może to być, moi drodzy, skorpion, rak albo ryba. Także przygotujcie się na jakąś wspaniałą wiadomość emocjonalnej natury, czyli może ktoś nadjechać właśnie z oświadczynami, albo się będziecie zaręczać, jeżeli jesteście już w takim związku, lub dostaniecie właśnie wiadomość na chrzciny, ślub, zaręczyny, a to jest po prostu wspaniała wiadomość emocjonalnej natury. A pod spodem, proszę, pod spodem mamy trójkę kielichów, czyli dużo radości, to będzie pod koniec tego nowiu, dużo radości, szczęścia, zadowolenia i być może właśnie wtedy dowiecie się, że ten ktoś wam się chce po prostu oświadczyć, moi drodzy. No, waszym mottem jest allow, czyli pozwól. To jest wasze motto na nów, ok? Pozwól. I Oracle Cards, czyli karta wyroczni. Zaraz sprawdzimy dla raczków. Wolałabym, żeby wypadło. No, właśnie, za dużo.
O, proszę. Czyli a change of the wind, czyli zmiana wiatru. Teraz wiatr was będzie pchał do przodu. Najwyraźniej tego potrzebowaliście. Do tej pory jakoś było pod prąd, czyli ten wiatr wam nie służył. Musieliście dużo siły zaangażowania w tą sytuację wnieść, aby zaczęło to dla was pracować, moi drodzy. Czyli pozwól i zmiana wiatru, moje drogie raczki. No i ostatnie, lecimy teraz do Skorpion, Rak, Ryby. Teraz do rybek. Boże, muszę to pozbierać pierwsze. Teraz do rybek. No, moje drogie rybki, zobaczymy. No, wypadły, ale za dużo. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Okej, moje drogie rybki. To jest na nów księżyca, moje drogie rybki. Na nów księżyca już wypadła jedna, który jest 29, 30 maja. No, też wypadły. I ten nów jest w Bliźniętach. Waszym mottem jest entanglement, czyli splątanie. No, prawdopodobnie nie będziecie wiedzieć, w którą stronę po prostu. A jesteście zagubieni, splątani, nie macie zielonego pojęcia, moje drogie rybki, co dalej. Ale nad czym macie się skupić? Death, czyli coś dla was tutaj nie pracuje. W jakimś aspekcie, w sytuacji, to może być wszystko, czyli w aspekcie relacji, związku, z pracą, z prywatną osobą, z mężem, żoną, z partnerem, z sąsiadami. No, wszystko jest tutaj po prostu możliwe. Jak coś dla was po prostu nie pracuje i to jest numer 13.
No, to reprezentuje praktycznie, moje drogie rybki, powiedziałam raczki. Moje drogie rybki, to reprezentuje oczywiście Skorpiona, więc może to być związane z Skorpionem. Dwójka pentakli. No, na dwoje babka wróżyła. Jednym słowem, jeżeli szukacie pracy, to znajdziecie się w sytuacji, że będziecie musieli wybrać jedną z tych opcji, ok? Z tych możliwości. Z kolei, jeżeli chodzi o związek, nie macie zielonego pojęcia, a jak to wybalansować. Staracie się zrównoważyć, ale jakoś coś tam nie wychodzi. Tu będą też opcje do wyboru, czyli dwie możliwości, ale wy naprawdę nie jesteście przekonane, moje drogie rybki, w którą stronę. Piątka mieczy, czyli zmiany. Uważajcie, bo możecie być mocno pokrzywdzeni emocjonalnie, a także i materialnie. Czyli zwracajcie uwagę na to, z kim się zadajecie. No i piszcie nowe intencje, bo to jest bardzo mocne. Pisane jest bardziej mocne. A pod spodem mamy króla kijów, czyli zaczniecie działać. Jeżeli nie macie partnera albo jesteście w związku obecnie, to zacznijcie po prostu działać. To może się też tyczyć i waszej pracy, czyli może to być wasz boss, ale to będzie pod koniec tego właśnie nowiu, moi drodzy. Jednym słowem, będziecie musieli zacząć działać. Jeżeli, tak jak powiedziałam, nie macie partnera albo jesteście w związku, to wasz partner może być strzelec, lew, baran albo ktoś, kto ma te właśnie znaki na swoim wykresie urodzeniowym. Także uważajcie, bo ktoś was najwyraźniej chce oszwabić. A przede wszystkim jakaś sytuacja czy aspekt dla was nie pracuje, moi drodzy. Zobaczymy kartę wyroczni. No, jakimś cudem to się odwróciło. I waszą kartą wyroczni, okay, jest Gesture Island. I to jest numer 9. Czyli dziewiątka odegra ważną rolę. Entanglement, czyli splątanie i gesture, czyli jakiś miły gest. Gest, wyspa gestu, o, tak to mogę nazwać. Dziewiątego może do tego dojść, lub ktoś się urodził dziewiątego, lub mieszkacie pod dziewiątką. W każdym razie dziewiątka może w jakiś sposób z wami rezonować. Może właśnie ta śmierć, czyli coś, co dla was nie pracuje, a zdarzy się właśnie dziewiątego i oświeci was. Jednym słowem jest to bardzo ważne. Także to by było tyle, moje drogie znaki wodne. Dziękuję Wam ślicznie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. I zawsze je pytajcie i proście, a będzie Wam dane. I proszę mnie zasubskrybować i przyciskać dzwonek, a wówczas będziecie dostawać powiadomienia bezpośrednio na swoją skrzyneczkę. Dziękuję jeszcze raz. Do widzenia.